Siemaneczko, dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią filmiku Typy Różnych Dziewczyn. Mam nadzieję, że też się uśmiejecie jak na ostatnim. Do ostatniego filmiku z tej serii macie link w opisie i zapraszam Was do oglądania. Mój chłopak zostawił telefon. No ciekawe, z kim mnie zdradza na fejsie. A ty co sobie wyobrażasz? Piszesz z jakąś Kasią, Marzeną, Igą, Julką. Co to ma być? Pytałeś się, co robi. Czy ty mnie zdradzasz? No słuchaj, mamo, ja właśnie wracam sobie z zakupów, nie? Kupiłam sobie tam małe co nieco. O, snapa dostałam w końcu, już dawno mi nikt nie wysłał. A co tam robią? No pizzy są. Wyślę im motyw pieska. Ach, myślę, że całkiem okej. To dała zdjęcie. Napiszę jej, że jest piękna. Może mi da też lajka i skomentuje.
O hejka, Boże, dobrze, że się widzę. No, oglądałaś ostatnio Pamiętniki Wampirów, bo Damon pokłócił się ze Stefanem, ale nie uwierzysz dlaczego. Bo Damon niby spalił zwłoki Eleny, ale tak naprawdę okazało się, że to nie, o, nie jej zwłoki były, ale Enzo je ocalił, no i potem oni się pogodzili, rozumiesz? Nie, no musisz koniecznie obejrzeć ten odcinek, no bo to jest po prostu podstawa.
Hmm, ale bym sobie coś zjadła. Pizzę, kebaba. O, może do McDonalda pójdę? Nie wiem, chyba do kogoś napiszę. Hmm. Albo zrobię sama pizzę. Może jakieś naleśniki.
I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking it's the care I don't, but you still hit my phone up, and baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold. Baby, you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. Ela, słyszałaś ostatnio, bo e, ja mówiła, że Kasia powiedziała Julce, że tam oni byli na tej imprezie i okazało się, że Karolina była z Piotrkiem, ale Piotrek o tym nie wiedział, no i wyszło na to, że Kacper się załamał, no i nie wiedziałam po prostu o tym myśleć, nie, no bo e, Konrad mi o tym mówił, no to po prostu nie zdawałam sobie z tego sprawy, no ale mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni i się nikt nie dowie o tym.
No słuchajcie dziewczyny, ja dzisiaj będę się całą noc uczyć, więc naszego nocowania nici. No niestety, tak jak co tydzień, nauka czeka.
Uhu, uha, lecimy na melanż. Tu, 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 tu.